Czytajcie się Dzisiaj na temat odwagi do zmiany, yy, kolejną taką mam myśl. Yy, przede wszystkim chodzi o takie cztery etapy. Pierwsze to o zaufanie do siebie, żeby sobie poradzimy, czyli sobie trzeba zaufać, żeby zaufać sobie trzeba wierzyć w siebie, a żeby wierzyć w siebie, trzeba wiedzieć, że nasze ludzie, że nasi wiedzy że masz ludzie wiedzę, żeby mieć wiedzę, nawet ktoś nie wie, może ktoś Punkt drugi ryzyk, bo, to jest ryzyko. Zawsze odwaga zmiany to też jest pewnego rodzaju ryzyko. I co wiąże się z jakimś ryzykiem, tak naprawdę. Każdy chce, żeby to jest ryzyko. I żeby zaryzykować, trzeba sobie zaufać. A sobie to ufać, to tak, że to, żeby sobie załupać, to trzeba sobie złupić odwagę. I to jest taki zobowiązek. Drugi punkt, jak jeszcze mam, to decyzji. Na boku ludzi hamuje y takie prawdziwe decyzje, zapadają dopiero w sercu, ale nie w głowie. Bo w głowie jest czysta kalkulacja, tak jak mówiłam wam właśnie o tym ostatnim, o ten że nocnik energii, bo się, na się znaleźć po linii A ty, prakucie, te prawdziwe projekty, jak się to nie takie w, w głowie jest tylko myślenie, a kalkulacja ta jest taka, że to, to, to płaca, to znaleźć to płaca. Czy to jest... To, to jest yy, Decyzje zawsze podejmujemy na poziomie serca. Tak jakbyśmy z kimś się wiązali, to też było to na poziomie serca, a nie na poziomie rozumu, z czystej kalkulacji, a czy ja na pewno z nim powinnam być, czy powinienem z nią być. I tak samo decyzje tutaj, jeżeli odchodzimy od kogoś, to też one są na poziomie właśnie y, pozycji serca, a nie y, głowy. No i punkt czwarty, zaangażowanie, czyli życie z pasją, życie swoim życiem. Tak jak by w pełnej radości, tak życie swoim życiem, tak w pełnej radości i odpowiedzialności za swój czas. Przede wszystkim pamiętajcie, że czas na Ziemi mamy zawsze ograniczony, tak jak wszyscy i później tego czasu nie cofniemy, na starość będziemy żałować, że czegoś nie zrobiliśmy, a czy to, czy tamto będzie akurat tak czy inaczej ocenione, tak nas dzieci ocenią, wcześniej czy później. I niekoniecznie muszą nas ocenić tak, jak my chcieli, żeby nas ocenili, ale... Życie jest jedno i należy do nas. I czas, który mamy, tego nigdy nie cofniemy. Wszystkiego dobrego Wam życzę i samych dobrych decyzji.